Cześć, dzisiaj testujemy kartę A M D Radeon R X sześć tysięcy sześćset X T od M S I Gaming X. Miałem składać z niej, z nich koparkę, kupiłem tylko dwie sztuki, później gdzieś tam hardkorowo ceny wybiły do góry w związku z tym, że no mam, że tak powiem, przekonanie o kartach A M D takie, jakie mam, czyli że są po prostu mniej przyszłościowe od Nvidii, a dwa, że gorzej A M D odsprzedać, że tak powiem, jako używkę, w związku z tym, że gracze jednak wolą Nvidię. Kupiłem tylko dwie karty, używam ich sam, zaprezentuję Wam, jak to wygląda. Otóż tak, tak wygląda ona z przodu. Może ściągnijmy pudełko przede wszystkim. Ok, tak wygląda ona od przodu. Tak wygląda jej front. Tak wygląda spód. No, kawał radiatora, nie ma co gadać. Karta jest w ogóle gruba. Ech, bardzo nieporęczna. Nie chcę, w ogóle nie chcę stać, jak się ją postawi, więc przewraca się na bok. Tak wygląda od góry. Jedna wtyczka zasilania. I tak wygląda tył. A tutaj mamy backplate. Oczywiście są tutaj, że tak powiem, są tutaj dziurki na, na, na backplate'cie. Generalnie po co? <laughs> Nie wiem, bo jak zobaczycie sami, ta karta jest w ogóle mega, mega chłodna. Jeżeli chodzi o temperatury, na pewno jest rewelacyjna. Za chwilę ją wrzucę, jak zwykle moja testowa płyta. Wrzucam ją, odpalam i wracam do Was. Ok, mamy ją tutaj. Nie wygląda jakoś tam specjalnie imponująco, nie wygląda też źle. E, mamy tutaj taki ledzik tego, no mało co widać na, na, e, na telefonie. Karta już pracuje bez jakiegokolwiek O C. Mamy tutaj dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt pięć, temperatura czterdzieści stopni, e, pięćdziesiąt na pamięciach. Wiatraki, no tak, wyzerowało się, dajmy czterdzieści procent tylko i wyłącznie.
Właśnie się uruchomiło, znaczy generalnie wiatraki się uruchomiły. Spójrzcie, temperatura pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt sześć, ale tak jak mówię, wiatraki stały w miejscu. pięćdziesiąt dwa. Wiadomo, ta karta to nie jest jakiś mocarz generalnie w Ethereum. Zaraz zobaczycie, ile ona robi. Co jest, że tak powiem, przerażające, wieczne <laughs> ustawianie, overclocking tej karty to jest jakieś, to jest udręka, jest tyle rzeczy do wypełnienia, że w ogóle hardcore. Ale tak jak mówię, co jest w niej mega, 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 jeżeli chodzi o właściwości tej karty. No spójrzcie, przede wszystkim prąd pięćdziesiąt cztery waty na chwilę obecną pokazuje. No, z, z doświadczenia wiem, że ta karta, e, wiadomo, zużywa sporo więcej niż pokazuje e, w Hive'ie, ale na spokojnie zamyka się w siedemdziesięciu watach ze ściany, e, licząc miernikiem. I spójrzcie tutaj, wydajność z wata pięćset trzydzieści trzy w porównaniu na przykład do trzydzieści siedemdziesiąt Ti, no to różnica jest, że tak powiem, zacna, niemalże dwukrotnie wyższa wydajność, a po, poza tym, no nie ukrywajmy, jeszcze w ogóle żeśmy tej karty przecież nie podkręcili, e, z racji tego, że tak naprawdę nie potrzebuje ona nie wiadomo jakiego podbicia na wentylatorach, e, no będzie zawsze kartą cichą, no widać troszeczkę już przykurzona, e, ale nie będę, jest, jest, że tak powiem, trochę odmuchana, ale nie będę wewnątrz gdzieś tam specjalnie czyścił. Spójrzmy teraz, jak to wygląda. Na razie mamy czterdzieści stopni i pięćdziesiąt sześć stopni na pamięciach, bo jak wiadomo A M D pokazuje e, temperaturę na pamięciach. Zróbmy patent, dajmy jej siedemdziesiąt. Gdzie temperatura naprawdę jest, e, ach, przy siedemdziesięciu procentach, e, jeżeli chodzi o wentylatory, naprawdę jest głośna. Głośna, ta karta jest bardzo głośna, no ale z drugiej strony no nie potrzeba, tak? No, no, no nie potrzeba, no bo, no bo niby po co, e, skoro ta karta tak naprawdę e, i tak jest chłodna. No mamy tutaj temperaturę na chwilę obecną czterdzieści.
Odświeżmy to tutaj. trzydzieści dziewięć i pięćdziesiąt sześć na pamięciach. Uwierzcie mi, że zejdzie niżej na spokojnie. No i tak, dwadzieścia osiem, yy, dwadzieścia osiem. Troszeczkę mi tutaj przeszkadza. Tak jak mówię, tutaj u syna w pokoju mam bardzo słabe światło. E, czyli tak, bez żadnego podkręcania mamy dwadzieścia osiem przecinek osiem. Prąd pokazuje nam na pięćdziesiąt trzy. Temperatura już w tej chwili jest trzydzieści osiem przy siedemdziesięciu. Ja od razu zwolnię te wentylatory, bo szkoda, że tak powiem, e, huczenia, buczenia. Ona i tak, e, naprawdę jest chłodna. Dobra, ale przejdźmy do jakiegoś tam, e, porządniejszego, że tak powiem, ustawienia. Ja będę musiał sobie, za, za, że tak powiem, ze swojej ściągi skorzystać, czyli z dawnego O C, które miałem w koparce, bo tak jak mówię, miałem, mam te karty dwie, korzystałem z nich, e, długi, długi czas, nigdy więcej nie dorzucałem, czyli tak, ładujemy na rdzeń tysiąc sto i na pamięć, e, tysiąc sto pięćdziesiąt pięć. Mm, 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 mm. tysiąc sto, tysiąc sto pięćdziesiąt pięć. I zobaczymy, i zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Czy musimy wypełniać środek, czy nie musimy. Ja wam w ogóle pokażę, jaki jest O C dla tej karty, sprawdzone przeze mnie. Jest to na sprzęcie, który aktualnie nie działa i spójrzcie. Czy tak, zegar tysiąc sto, e, napięcie rdzenia siedemset, memory controller voltage siedemset, zegar pamięci tysiąc sto pięćdziesiąt pięć, memory voltage tysiąc trzysta pięćdziesiąt, e, i S O C frekwencji. Nawet <laughs> powiem szczerze, że nie wiem, co to jest i nigdy w to nie wnikałem. E, gdzieś tam sobie zaczytałem takie ustawienia. E, gdzieś to kiedyś znalazłem, później siedziałem, dłubałem, bawiłem się, miałem nadzieję, że wyciągnę jakieś tam z trzydzieści pięć mega. Niestety, no, mm, wiadomo, nie udało się. Co my tu mamy tu? Tutaj jesteś. I tak, trzydzieści trzy zero jeden mm, przy czterdziestu stopniach.
Zróbmy tak, tak. Idzie sztywno. Idzie sztywno na trzydzieści trzy. Standardowo jak wypełni się ten środek, to ta karta poleci te trzydzieści trzy yy, i trzy, trzydzieści trzy, no cztery to już tak, no jest dosyć duże, że tak powiem, e, marzenie. No ale cóż, no spójrzcie, <laughs> wydajność prądowa pięćset dwadzieścia cztery. Jeżeli chodzi o to, o możliwość, że tak powiem, wydobycia w stosunku do prądu, ta karta jest po prostu rewelacja. Eee, Czy szesnaście sześćdziesiąt Super jest lepsza? Na pewno, na pewno nie. Po pierwsze, bierze więcej prądu, po drugie jest dużo słabsza, bo ta karta, jeżeli chodzi o gry, jest wydajności na spokojnie karty trzydzieści sześćdziesiąt. W wielu grach uciąga więcej klatek i tak dalej, i tak dalej, więc dla graczy jest to na pewno karta no zdecydowanie bardziej atrakcyjna, a cena dotychczas była bardzo porównywalna, więc jeżeli <laughs> inaczej, jak ta karta weszła na rynek, to w tym momencie cena za tą kartę wynosiła, tam nie pamiętam, dwa chyba siedemset, z o sto złotych było taniej, e, tańsze było szesnaście sześćdziesiąt S, gdzie uważam, że ta karta jest zdecydowanie lepsza, bynajmniej kopię w Etherze oczywiście, bo, bo, bo nie mówmy to o Ravenie czy o Ergo, bo w Ravenie i Ergo podejrzewam, że szesnaście sześćdziesiąt będzie ciuteczkę lepsza, ale jeżeli chodzi o Ether, kopię na spokojnie tak samo, no wiadomo, na pamięciach Hynixa możemy zrobić szesnaście sześćdziesiąt S nawet trzydzieści siedem megahash, ale to już po jakichś tam szpagatach, kombinowaniu i tak dalej, i tak dalej. Jak widzieliście wcześniej, czy nie widzieliście, testowałem sam dwie karty szesnaście sześćdziesiąt S, jedna poszła spokojnie trzydzieści trzy, druga poszła ledwo trzydzieści z haczykiem, nie osiągnęła trzydzieści jeden megahaszy. Tutaj mamy trzydzieści trzy na spokojnie, tak jak mówię, jakbym wypełnił ten środek tą, tą tabelką, którą Wam pokazywałem. Tu właściwie pokażę Wam to jeszcze raz. Niech będzie, a co mi tam? To jest O C dla tej karty. No i podbije nam to o jakiś tam do będzie do trzydzieści trzy kropka dwadzieścia pięć, trzydzieści trzy kropka trzydzieści, czyli, czyli mówię, nie będę tego wypisywał. Eee, spójrzcie, no temperatura cały czas utrzymuje się na poziomie czterdzieści przy wiatrakach e, na pięćdziesiąt, na pięćdziesiąt procent i, i trzeba wziąć pod uwagę to, że ta karta już jest troszeczkę przybrudzona. Ja ją tam odmuchałem trochę, ale, ale jakoś tam niespecjalnie się nad tym skupiałem. Mało tego, tak jak mówię, u mnie w pokoju, tutaj u syna w pokoju jest bardzo, bardzo ciepło i generalnie wszystkie karty, które tutaj sobie ogrywam, one zawsze są, że tak powiem, o te dwa trzy stopnie chłodniejsze. Możecie mi wierzyć albo nie, ta karta stała u mnie na parapecie, podłączona do zwykłego peceta i na parapecie, gdzie wiadomo, przy oknie, przy samym oknie zawsze jest chłodniej, ta karta miała trzydzieści jeden stopni, a na pamięci, z tego co pamiętam, czterdzieści chyba osiem czy czterdzieści dziewięć przy wiatrakach na czterdzieści procent, czyli no naprawdę mega chłodna karta, fajna karta do pomieszczeń, gdzie jest problem z utrzymaniem temperatury. No ale mówię, no to jest, jak, to się, jak ja zawsze mówię, to jest cienias, bo trzydzieści trzy, jeżeli coś robi coś tam w okolicach trzydziestu megahaszy, no to jest karta słaba. No ale no są plusy, tak, no wydajność prądowa w stosunku do tego, co kopię, jest rewelacja, czyli jak to się mówi, może to być dobra karta na ciężkie czasy, jeżeli będziemy kopać coś, co jest, że tak powiem, miarodajnie wydobywane w stosunku do Ethereum, czyli, czyli na pewno nie Raven, bo Raven, że tak powiem, do Ravena na pewno będzie lepsza Nvidia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Może znajdzie się jakiś nowy coin, który będzie fajnie kopany na A M D. W tym momencie te karty są naprawdę rewelacyjne. Wydajność w grach trzydzieści sześćdziesiąt, e, cenowo dużo lepiej niż trzydzieści sześćdziesiąt, więc jeżeli ktoś, że tak powiem, e, zastanawia się nad zakupem takiej karty, czy można ją polecić, no zdecydowanie można. Jeżeli chodzi o, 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 o prąd e, i to, ile ona wykopie na dzień dzisiejszy w E T H, e, na pewno jest wartościową kartą. Spójrzmy jeszcze raz. Mówię, nie wygląda źle. Szału też nie ma. Bardzo chłodna karta, może za sprawą tych radiatorów, ale generalnie te modele karty A M D, bo to jest X T, ee, że tak powiem, ale Radeon sześć tysięcy sześćset bez X T też jest chłodną kartą, tylko że z niego tam jest ciężko wypluć e, trzydzieści, e, że tak powiem, hash, no trzydzieści z malutkim haczyczkiem, e, to już jest, że tak powiem, zagwozdka dla kogoś, kto e, lubi siedzieć i, i, i bawić się podkręcaniem. Czy fajna karta? No zdecydowanie fajna karta. Jeszcze raz zróbmy ją tutaj na, e, na zbliżeniu. trzydzieści trzy jeden.
No, trzydzieści trzy i jeden, czterdzieści jeden stopni na wentylach. E, aha, właśnie. I co chciałem dodać. W momencie, kiedy wypełni się środek, według tego, co Wam pokazywałem, e, temperatura też zdecydowanie spada, bo spada bodajże o dwa stopnie z tego, co pamiętam, co mnie bardzo zdziwiło, czyli mm, gdzieś tam przy regulacji, e, że tak powiem, prądu na rdzeniu, e, dwa stopnie na spokojnie się zarabia. Także możemy powiedzieć, że teraz wentylatory mamy czterdzieści osiem procent w środku, mamy dwadzieścia trzy, nawet może dwadzieścia cztery, bo dzisiaj też wyjątkowo czuję, że jest gorąco. Eee, a tu mamy tylko czterdzieści jeden stopni, ale uwierzcie mi, po wypełnieniu środka na pewno nie przebijemy się przez czterdzieści stopni. Także cóż, pokrótce kończymy z tą kartą. Wraca ona z powrotem do mnie do koparki. Odmucham ją jeszcze, e, uruchomię. Czy polecam? Jak najbardziej polecam. Jeżeli ktoś lubi karty takiego typu, to na pewno, e, będzie to karta super, będzie się nadawać do kopania. Trzymajcie się, cześć.